Sprawdź razem z nami, co nowego w Aldi od czwartku. Zacznijmy od dodatkowych promocji w niedzielę handlową trzydziestego pierwszego sierpnia. W promocji jeden plus jeden gratis znajdziesz Pepsi lub Pepsi zero dwa litry, chipsy Lay's zielona cebulka, kawę mieloną familijną, papryczki opiekane, olej rzepakowy kujawski, czekoladę Milka sto gramów, papier toaletowy czterowarstwowy. Nowości w Aldi, a w nich ciasto Czarny Las, krówka, sernik oraz szarlotka już od dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tydzień super cen z rabatami aż do sześćdziesięciu sześciu procent, parówki z szynki wędliniarnia premium tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Mięso mielone z łopatki wieprzowej siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Złote paluszki rybne dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Winogrona zielone bezpestkowe siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Piękne rośliny w supercenach, wrzos zwyczajny tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Chryzantema dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Rośliny egzotyczne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Lody kaktus dwa czterdzieści dziewięć, kaktus Big dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, lody Grand trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, lody Premium dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Sorbet na patyku dwa siedemdziesiąt dziewięć, rożek maślany z cytryną dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.